Czołem, mam na imię Natalia, mam 18 lat. Już od półtora roku jestem w jednostce strzeleckiej 2077, gdzie cały czas się szkolę i zdobywam doświadczenie. Czas wolny staram się wykorzystywać aktywnie. Biorę udział w różnych kursach, które dają mi potem gwarancję wzięcia udziału w jakichś różnych ważniejszych wydarzeniach. Dzięki tym kursom aktualnie jestem ratownikiem i prowadzącym strzelanie. Moim hobby jest wszystko, co związane z wojskiem, taktyka, CLS, działania nieregularne oraz techniki linowe. Fajnie jest poznawać siebie oraz innych ludzi, szczególnie gdy musimy wyjść ze strefy komfortu i jesteśmy pod wpływem stresu, adrenaliny i zmęczenia. Oprócz strzelca pół roku trenuję MMA, ponieważ chcę się nauczyć bić i uważam, że to jest ważna umiejętność, szczególnie u nas w jednostce. Poza tym lubię grać w siatkówkę, którą trenowałam 4 lata i jeździłam na różne zawody, w których osiągałam sukcesy. Swoją przyszłość wiążę ze służbami mundurowymi. Od dziecka jest to moim marzeniem. Uważam, że to ogromna duma, odpowiedzialność, ale i poświęcenie, którym trzeba się wykazać. To już taki styl życia. Swoją przygodę w jednostce zaczęłam w marcu 2021 roku. Znajoma namówiła mnie na pierwsze zajęcia. Byłam bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało, no i od tego się zaczęło. Po pierwszych zajęciach wiedziałam, że to jest najlepsze miejsce, gdzie mogę się rozwijać i szkolić. Chodzą tutaj osoby, które kochają to, co robią i dzięki temu przekazują wiedzę w bardzo łatwy i zrozumiały sposób. A z nikim się tak dobrze nie współpracuje, jak z ludźmi, z którymi się chce działać. Postanowiłam wstąpić do jednostki strzeleckiej, ponieważ zauważyłam, że tu mogę zdobyć dużą wiedzę i spełniać się w pasji. Chciałam się szkolić, próbować nowych rzeczy, sprawdzić się psychicznie i fizycznie oraz wychodzić ze strefy komfortu, zobaczyć, co to jest w ogóle dla mnie, a uważam, że to jest fajny sposób na poznanie swoich mocnych i słabych stron. U nas w czasie szkoleń nie ma czegoś takiego jak podział na płeć. Wszyscy jesteśmy równi i wszyscy dajemy z siebie 100%. Dzięki temu możemy być lepiej zgrani i wykonywać każde zadanie coraz lepiej. Mimo że półtora roku to nie jest długo, to miałam dużo sytuacji, w których musiałam się przełamać, pokonać strach i poznać własne granice.
Moje pierwsze zajęcia wspominam bardzo pozytywnie. Było dużo kandydatów, a kadra podeszła do nas w bardzo profesjonalny sposób. Przedstawili nam zasady działania broni oraz blosu, elementy taktyki zielonej oraz techniki linowe.
Nazywam się Natalia Szarek, chodzę do szkoły mundurowej w Skale. Na zajęciach przerabiamy teraz taktykę zieloną i zjeżdżanie z lin. Od zawsze myślałam o pracy w wojsku, zawsze odkładałam to na drugi plan, ale postanowiłam zmienić, bo uważam, że to jest godna bardzo praca i czuję, że to jest to, co chcę robić w życiu.
Moja rodzina bardzo kibicuje mi w tym, co robię i są ze mnie dumni. Okazują mi swoje wsparcie i w ważnym dla mnie dniu przyrzeczenia byli przy mnie. Wiadomo, że nie zawsze im się podoba to, jak wracam do domu późno i to jeszcze brudna i śmierdząca, ale starają się to tolerować i kibicują mi dalej. Moim najgorszym wspomnieniem był marsz ołuczek plutonu szturmowego. Chodziliśmy dość szybkim tempem, nie wiedząc dokąd idziemy, ani ile będziemy szli. Naszym zadaniem było po prostu iść i nosić sprzęt grupowy, który był bardzo ciężki. Wtedy miałam moment, w którym głowa mówi stop. Po co ty to robisz? Nie mam siły. A jednocześnie szło się dalej, po to, żeby po prostu iść. Dowiedziałam się, że inni uczestnicy obstawiali, że odpadnę jako pierwsza. Ale zmotywowało mnie to jeszcze bardziej i postanowiłam nie dać im tej satysfakcji. Skutek był taki, że zdobyłam nie tylko łuczek, ale i siłę wewnętrzną i uznanie innych. Moim najśmieszniejszym wspomnieniem jest moment sere, w którym byłam nawigatorem i szłam jako jedna z pierwszych osób. I w pewnym momencie zamiast patrzeć jakby przed siebie albo co mam pod nogami, poczułam, że nagle się tak zapadłam. I niestety to było mrowisko takich potężnych, wielkich, czerwonych mrówek, które szybciutko mnie oblazły. Ale nie tylko mnie, bo drużyna, która szła za mną, również zamiast ominąć, to wszyscy wchodzili w to mrowisko. A że kobiety bardzo często boją się robaków, na przykład ja, to wybuchła lekka panika. I już nie byliśmy plutonem w ukryciu.